Siemaneczko, jak obiecałem wczoraj, leci dla was skin kompletnie za darmo. Kazałem wam zostawić lajka pod ostatnim odcinkiem i napisać komentarz, no i sprawdźmy, kto jest tym szczęściarzem. Komentarz jest trzydzieści trzy, sprawdźmy. Git odcinek trzydzieści trzy stopnie. Shadow, gratulacje, skinek trafia na twoje konto. A dzisiaj do wygrania też będzie kałaszek, będzie to A K czterdzieści siedem Legion Anubisa po testach bojowych. Myślę, że też fajny skinek, wiecie co robić, wystarczy tylko zostawić lajka pod tym odcineczkiem i napisać komentarz, ale komentarz jaki, to oglądajcie do końca, wtedy się dowiecie jaki. No i dobra, lecimy dalej, pamiętajcie, że mam tutaj w giveawayu Bowie Knife'a Black Laminate za ponad osiem stówek i A W P Cmyk za prawie dwieście czterdzieści złotych. Są jeszcze tutaj dwa skiny, A W P Containment Breach za ponad trzy stówy i za prawie stówkę A W P Elite Build. Żeby grać o te cztery skiny, wystarczy wpłacić trzydzieści złotych z moim kodem, wtedy jesteście naprawdę we wszystkich. Chyba że chcecie grać tylko o Cmyka i o te dwa tańsze, to wystarczy wpłacić dwadzieścia złotych. Chyba że macie wyjebane na Bowie Knife'a i na A W P Cmyka, chcecie grać o Containment Breacha, to wystarczy dyszkę. Z moim kodem pamiętajcie, bo bez mojego kodu wpłata się nie liczy do giveawaya. Pamiętajcie też, że z kodem Bartones macie dziesięć procent bonusu do wpłaty, przykładowo sobie wpłacacie stóweczkę, macie dychę za darmo, plus macie drugą dychę, prawie dychę, może ponad dychę, tutaj w tych punktach, które sobie możecie wymienić na skiny. Ja tych punktów mam trochę więcej, sprawdźmy co dostaję. Za friko sześć dyszek, sprawdźmy czterysta za friko, sprzedaj i sześćdziesiąt sześć. Zajebiście, jestem zadowolony. No i dobra, nie ma co przedłużać, wbijamy od razu na bitewkę tutaj do Hami oficjalnie. To jest tryb underdog, czyli musimy mieć mniej, więc sprawdźmy. Bitwa za prawie sto sześćdziesiąt złotych. No, są tutaj fajne skrzyneczki, na przykład ten Donut Case na buście za pięć dyszek. Zobaczymy, może coś fajnego wypadnie, no wypada nam, kurwa, a to jest underdog, ale spokojnie, myślę, że jeszcze są szanse. To ile kosztuje złotówkę, czy tam dwa? Jeju, no różnica między nami nie jest taka duża, ale okej, trzy dychy, sprawdźmy. No nie, mi się wydaje, że to już jest przegrane, chyba że Donut tutaj coś fajnego dołoży i uwaga, niestety nie, przegrywamy to. Ale spokojnie, to była bitwa, która nie była aż tak bardzo droga, zrobimy sobie sami. Myślę, że na Jester Mode jakieś tutaj droższe, damy sobie dwie te oraz te. I z tych nowych też sobie tutaj poszalejemy, tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych bitwa standardowy na dwóch, sześć skrzyneczek. Wbija do nas Viper, no i sprawdźmy, co z tego wyniknie. Na sam start, no gówno, nawet nie ma co gadać. Tutaj co jest? Tu jest Be The Monster, no to jest fajny skin nawet za cztery i pół tysiąca. Tu mamy Fade'a za dwa i pół. No Fade'ik, kurwa, dwa mi przeminęły. Ajajajajaj, ale spokojnie, jeszcze jedna szansa, tu jeszcze są jakieś itemy. O kurwa, i mamy Fade'a, słuchajcie, mamy Fade'a za dwa i pół tysiąca złotych. Bitwa już jest na plus, tylko żeby teraz jemu nic, jeszcze mamy chromę.
Yy, zajebiście jest. Jest kurwa zajebiście. Bitwa kosztowała tysiąc dwieście złotych, a wygrywamy, słuchajcie, prawie trzy i pół tysiąca złotych. Sprzedajemy sobie to. Mamy sześć i pół. Szczerze, jestem na takim zajebistym plusie, że mogę to kończyć, ale to będzie za szybko, więc jeszcze tutaj zostanę. Może damy radę dychę zrobić, to już by było mega mocne. Ale dobra, zróbmy sobie może tysiąc dwieście. No nie, jeszcze mnie tak nie pojebało. Zróbmy sobie coś takiego. I tu też była nowa. Okej, tysiąc czterysta złotych bitwa. Standardowy czy underdog? Underdoga damy. Damy tym razem underdoga. Myślę, że, że to jest dobry pomysł. Mamy tutaj George Skinsa. Siemano. Teraz musi George'u coś mocnego trafić, bo to jest tryb under... Oj, my dostajemy na sam start sto pięćdziesiąt złotych, ale spokojnie. Może teraz George'u kosę. No mi tutaj, u mnie było blisko. George'u, dawaj coś. Kurwa, mamy chroma. Ojej, ojej, dobra, za stówkę nieźle, ale musi teraz bajoneta George'u, proszę bajoneta. Kurwa, mamy Jaguara. Za ile? Mogłem dać tryb standardowy, chyba że teraz da mi bajoneta, czy to czy jemu, no nie daje. tysiąc czterysta złotych poszło się jebać. No niestety poszło się jebać, choć nawet z tej bitwy nie było plusa. Zróbmy sobie jeszcze raz. Jeszcze raz underdoga. Też jest nowa skrzyneczka, damy sobie może trzy razy. Dołożymy jeszcze dwie te. I dobra, bo tu już się zaczyna grubo. Tutaj jak teraz przegram, zostanie nam trzy pięćset. A była siódemka, więc średnio. George, teraz tym razem ja to wygrywam. Proszę cię, George'u. Dropnij, kurwa, nie wiem, za trzy, za tyś... No nie, no pojebie mnie zaraz, pojebie mnie, kurwa, ale spokojnie, spokojnie, bo jeszcze mamy szansę. Tutaj teraz jest Bayonet Lore, proszę, cztery ponad procent, traf to, proszę cię, traf to, George'u. No nie ma, może tym razem Bayonet Lore dla George'a. Ja pierdolę, no tutaj był na samym dole. Dobra, może... Kurwa, tutaj coś będzie. No nie, jest dla mnie. Mi się też to jest G G i też chyba drugi raz jest przejebana, a nawet nie ma tutaj plusa z tej bitwy. Dobra, spierdalamy ze skrzynek, gówno straszne, idziemy sobie dalej. To short faust, kurwa, dobra, trzy razy damy underdog, trzy razy do trzech razy sztuka musi się udać. Tu jest nawet jakaś kosa za dziewięć tysięcy ponad, więc no kurwa George'u, jak trzy razy pod rząd ze mną wygrasz, to serio blokuję cię, kurwa. Robię bitwy tylko prywatne i daję sobie boty. Dobra, weź spierdalaj, George'u, kurwa. Mamy dwa trzysta. Kurwa, no trochę tutaj mnie odkleiło, ale to jest chyba czas na Olina. To jest czas, słuchajcie, na Olina. Trzeba zaryzykować. Zrobimy sobie może coś takiego. No jest to bardzo ryzykowne, sobie nie mówić, ale może się uda i za trzysta damy sobie może to i mamy jeszcze stóweczkę, no nie całą, damy sobie eleganta, idealnie taka bitewka, tryb underdog. Jak za czwartym razem underdog nie wejdzie, to naprawdę tutaj dzieje się coś złego. Dobra, dajemy sobie bota, nie ma George'a, zajebiście, sprawdźmy. Tutaj naprawdę, kurwa, kosa, a dobra, dobra, bo to jest underdog. Ciągle zapominam. I samu, dropnij coś mocnego, proszę cię, bo na razie takie gówno daje. Ta skrzynka kosztuje dwieście złotych, a naprawdę, patrzcie co ona daje, patrzcie to.
No dobra, niby wygrywam, no ale kurwa ciekawe, czy finalnie wygram i czy będzie zwrotka w ogóle, bo naprawdę ta skrzynka oprócz tego Golden Coila to straszne gówno daje. Może teraz? <laughs> Nie, tutaj Radiation Case też daje średnio. No dzisiaj nie jest mój dzień, ale może Anarchy Case ktoś nam pokaże. Może on da nam tutaj, kurwa, no daj mu coś mocnego, no ja pierdolę, no. I no nie pierdol, kurwa, że mi daje kosę. To są jakieś żarty. Co to za zjebany dzień? Jebać te underdogi. Jebać je. Jeszcze zobaczcie to. Bitwa dwa trzysta zero pięć. dwa trzysta zero osiem, kurwa. trzy złote na plus, nie? I isamu dostał. Chuj mu w dupę. Dobra, wyjebane w to, żeby wygrać tego kałaszka, który był na samym początku, napiszcie mi, jakie macie plany na wakacje, albo gdzie chcecie pojechać, albo gdzie byście chcieli pojechać, ale niestety was nie stać, albo no po prostu gdzie chcecie je spędzić, albo gdzie je spędzacie. To ja wybiorę jutro i jeden z was dostanie tego skinka. Dzisiaj był Shadow, chyba tak? Ten nick miał Shadow, ten kolega. Ja sobie to sprawdzę w postprodukcji i tego skina mu wyślę. Dobra, pamiętajcie, like, komentarz, subskrypcja, kodzik Bartones i jesteście Sigmy. Trzymajcie się, widzimy się jutro. Heja!